Siemano widzów, witam Ciebie w nowym odcinku z Bendy and the Ink Machine y, Chapter dwa. Jest to drugi odcinek, w którym przechodzimy sobie Chapter dwa. Y, No i słuchajcie, y, ogólnie to takie newsy, bo y, ja od youtubera Reviego, mega spoko youtuber, dowiedziałem się, że tu są klucze i przedostałem się do closet, który jest dokładnie tam i muszę zrobić zagadkę muzyczną. A więc już wam powiem, co to jest za zagadka. Dobra, banjo, jump, piano, banjo. Banjo, be, banjo, bęben, pianino i znowu banjo. Jakby, no musiałem się posłu- posłużyć y, YouTube'em, ponieważ jakby sam raczej bym tego nie ogarnął. Gdzie jest ten klucz? Jaką zagadkę trzeba zrobić? Więc dzie- dziękuję ci, Bendy. Y, dziękuję ci, Revi. Ale dobra, lecimy. To. Teraz szybko lecimy. Pianino i banjo. Enter the... O! My favorite song. Dostałem osiągnięcie. Okej, to zgasło. I mamy nowe przejście. Dobra. To są bass violin. To jest, to są skrzypce. O, można nacisnąć.
One down.
Hello. Find the second wall. Czyli musimy posłuchać. O Boże. Bendy. Co to? Ra... Jezus! Napadają mnie! Znowu mnie napadają. Ja się przestraszyłem. Yy, dobra. Z tego co wiem, powinniśmy teraz... Znowu... Dobra. Te typy, tych ich się tu nie spodziewałem. Second wall. Second wall.
Czy ta ostatnia wajcha jest gdzieś tu? Ej, nie! Czekajcie, ja rozumiem już. Okej. Okay. Nie, tu jej raczej nie ma. Bo tak. E, teraz już zrozumiałem. To wszystko jest nam potrzebne, żebyśmy mogli wejść do tamtego biura. To biuro jest tu. E, co? Jezu. Idź. Co? Co to jest za miejsce?
Oh no, there's no valve. Where did it go?
Okej, nie ma tego, ej. Co są za odgłosy? Um, tam jest cień. Hehe. Down here.
Is that thing holding my valve?
Co to jest? Ej, bo tu zaraz będzie ten Ink Demon. Jakie mam? O, wszedłem, jestem.
I love the quiet, and that's hard to come by in these busy times.
Listen to audio. Okej, czyli to będą wszystkie...
And yeah, sure, it, it may stink to high heaven down here, but it's just perfect for an old lyricist like me. Sammy's songs always got some bounce, but uh, if I didn't get away once in a while, they'd never have any words to go with them.
To będą wszystkie audiologi jakby. Dobra.
So I'll keep my mind to singing and uh, my nose closed.
Głos Jack Way. Dobra. Sing. Czy to jest boss? Ja nie wiem, czy to jest boss. Bo żeby sobie oczywiście nie spoilerować tego, u, tego momentu żadnego youtubera. Dobra.
Co jest? Dobra. Co coś pociągnęliśmy. Teraz za to. Nie gadaj, to trzeba w odpowiednim momencie. A nie, zrobiłem już to.
Sorry I had to do that. Nice hat, though.
Run into... Co? To, czy to jest ten Jack Fane? Sing with me. To jest ten Jack Fane! Ej, chwila! Zabiliśmy jakiegoś typa. Brawo my. The sheep will come to slaughter. Sorry, nie przetłumaczę wam tego, mam niski poziom angielskiego, więc... Owca przyszła do... Nie wiem. Tak szczerze. Dobra. Jak tego cienia już tutaj nie będzie... Oj, wykrakałem. Teraz tak serio to wykrakałem, tego cienia tam nie ma. O ile... Widzowie, jak ktoś tutaj spojrzył, to ten cień tutaj był. Był to Ink Demon. No jak teraz, oczywiście tak jak na gry przystało,
Okay, that should do it.
tego tutaj nie ma. O ile zakład, że zaraz będzie jakiś jumpscare. I ciebie tutaj nie było. A że tak ty się już nie pojawisz? Pump control. Take the stairs. Dobra, ja to robię szybko, bo zaraz tu mi ktoś wyskoczy. Nie. To nie są te schody. Przepraszam, że może mnie teraz źle słychać, ale oczywiście jak na gry przystało, odsunąłem się tak.
Rest your head. It's time for bed. There we go now, nice and tight. We wouldn't want our sheep roaming away now, would we?
Sammy Lawrence!
No, we wouldn't.
I must admit, I am honored you came all the way down here to visit me. It almost makes what I'm about to do seem cruel. But the believers must honor their savior. I must have him notice me.
To jest ten podejrzany typ.
Wait, you look familiar to me. That face. Not now, for our Lord is calling to us, my little sheep. The time of sacrifice is at hand.
O kurde.
And then I will finally be freed from this prison, this inky, dark abyss I call a body.
Czyli tam nie był cień Ink Demona? Tam nie był dźwięk...
Quiet. Listen. I can hear him crawling above, crawling. Let us begin. The ritual must be completed. Soon he will hear me. He will set us free.
To jest ten Sammy Lawrence. To jest ten...
Sheep, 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 it's time for sleep. Rest your head. It's time for bed.
Ale rymy.
In the morning, you may wake, or in the morning, you'll be dead.
Ej, dobra, tak szczerze, to to był ten podejrzany typ.
Hear me, Bendy. Arise from the darkness. Arise and claim my offering.
Jak to?
Free me, I beg you.
Bendy.
I summon you, Ink Demon. Show your face and take this tender sheep.
Ink Demon?
No, my lord, stay back. I am your prophet. I am your Lord.
Nie no, nie gadajcie, nie gadajcie, że Ink Demon go pożarł. Spadam stąd! O, ej, powiem tyle, ta gra mnie coraz bardziej zdziwia. <laughs> Teraz nagle jakiegoś typa gościu zabił, to jest chyba... Gdzie moja siekiera? Połamała się moja siekiera. Połamała się? Czy mogę to ją sobie z powrotem wziąć? Nie, dobra, połamała się. Okej. Nie mam siekierki. Jak ktoś mi wyskoczy, to już po mnie. Okej, okej, okej. Eee, ej, dobra.
O, stary. Rozwaliło się. Ja nie mogę. Bebe. Co ja zrobiłem? Gdzie ja jestem? A ja muszę przez co iść. Gdzie ja jestem? Nie! Nadal mnie goni ten typ. Przepraszam. Jaki typ? Ink Demon oczywiście. Survive y, being chased by Bendy. To był Bendy, czyli Ink Demon. No pisze mi o siekierce, ale ja nie mam siekierki. Jak ja bardzo żałuję, że jej nie mam. Nie!
Hello? Someone there? I know you're in here. Come out and show yourself.
<gasps> Boris!
Boris?
Chapter drugi się skończył. Tak? Tak? <gasps> Rise and Fall. Czyli jakby wznosienie się i upadek. To był Boris! Nie wierzę w to. Leave the safe house. Dobra, widzowie, ten odcinek będzie mega krótki, ale obiecuję wam, że... No bo ten odcinek pojawił się wtedy, co, dru- co pierwszy odcinek z chapter drugiego i dosłownie wyczekujcie. W tą sobotę pojawi się chapter trzeci. Ja nie mogę, ja się tak cieszę. W tą sobotę pojawi się chapter trzeci, więc wyczekujcie. A, no i ogólnie y, może, może w poniedziałek postaram się zrobić live'a z Bendiego, chyba że no przejdę całą grę do poniedziałku, bo tak też może być. To wtedy, yy, nie wiem, na przykład może, może drugą część Bendiego przejdę, ale dobra. Otóż to by było na tyle os-, yy, z tego odcinka. No i co, widzimy się w sobotę. Ja się nie mogę doczekać.